No siema, dzisiaj jest chyba szósty dzień rolowania frutów w Blox Fruit. Ciekawe, czy to było słychać. No zobaczmy, co nam wyleci. <gasps> Ty, dostałem T-Rexa! Dostałem T-Rexa właśnie. Właśnie, ty, ja mam jakieś szczęście. Poza nagrywkami dostałem Dolpha. Na nagrywkach dostałem Lowa. I dzisiaj dostałem T-Rexa. Nie, bo ja go przetradowałem za Spirit Dove. No. Ło, chłopie. Nie, ja ten Gravity chyba i T-Rex za Spirit i Dove. Czy coś takiego. Co? Ło, chłopie. Nie no. Ty, ale który to jest raz, gdy ja wydropiłem T-Rexa? Trzeci. Bro. Ej. Dobra. Pierwsza rzecz. Nikodem jakby co to już nie ma tego leoparda, przetradował się. Druga rzecz. Jak ktoś ma trady za te piękne fruciki, to proszę pisać. Akurat ja za dużo się nie traduję, to większość z nich powinna pozostać. Dove na pewno. Dove'a i T-Rexa wam na pewno zatrzymam. Ale Dove'a i T-Rexa zatrzymam, jak ktoś będzie chciał. Dobra. Naura.